Witam. Dzisiaj w warsztacie mamy takie oto urządzenie dość sporych rozmiarów, jak widzicie, a jest to Synology R S osiemset dziewiętnaście. Jest to Synology, które jest montowane w szafie rack. Jak widzicie, tutaj mamy miejsce na cztery dyski i Synology te jest, jak się możecie domyślać, uszkodzone. Co jest nie tak? Mianowicie lampka, tutaj ta status, przez cały czas miga. Podepnijmy sobie kabel zasilający i zobaczycie, jak to wygląda. Ok, tak to wygląda. I ta lampka będzie przez cały czas migać, przez dziesięć minut, dwadzieścia minut. Synology powinno wystartować, po prostu nawet bez dysków twardych. A jednak mimo wszystko nie startuje. Więc co, tutaj zasilacz jest najprawdopodobniej sprawny. Coś jest uszkodzone na płycie głównej. Rozkręcamy Synology i zaglądamy, co jest w środku. Ok, tak to wygląda. Mamy zasilacz, jak widać, oddzielnie. Na jedno napięcie, dwanaście woltów najprawdopodobniej. No dobra, to wymontujmy tę płytę główną. Więc tak, przyglądając się tutaj bliżej, można wydzielić dwie sekcje zasilania, tutaj jedną i tutaj drugą. Są to sekcje zasilania najprawdopodobniej dla procesora i samych pamięci RAM, ponieważ tutaj każdy dysk posiada własną, odrębną sekcję zasilania. Zobaczmy sobie, jakie mamy tutaj główne elementy na tej płycie głównej. No dobra, więc tak, procesor to R T D dwanaście dziewięćdziesiąt sześć P B. Pamięci RAM to Samsungi K cztery A cztery G szesnaście. Układ F P G A to Altera pięć M osiemdziesiąt Z. I jeszcze po drugiej stronie płyty głównej mamy układ Marvella osiemdziesiąt osiem S E dziewięćdziesiąt dwa piętnaście. No dobra, więc pierwsze co chcielibyśmy zrobić, to przesłuchać jakoś ten sprzęt po U A R cie. Jak widzicie, mam już tutaj wyciągnięty port, ale to jest port R S dwa trzy dwa, nie jest to U A R T. Ten port jest podłączony tutaj do tego pinheaderu. Tutaj mamy scalak odpowiedzialny za konwertowanie sygnału U A R T do R S dwa trzy dwa. Ja co prawda próbowałem się wpiąć tutaj właśnie w R S dwa trzy dwa, ale za cholerę nie chciało mi to połączenie działać. Korzystałem z czegoś takiego. Jak widzicie, tutaj mam przejściówkę z wtyczki męskiej na żeńską. Na tym kablu nie dostałem żadnych, ale to absolutnie żadnych informacji.
Dlatego będziemy musieli wlutować się w płytę główną przed tym scalakiem, bo do tego scalaka dociera sygnał U A R T, a tutaj już jest konwertowany na R S dwa trzy dwa. Ja już pomierzyłem tutaj oscyloskopem, gdzie mam się wpiąć i znalazłem jedno połączenie. Idziemy na mikroskop. Ok, jak widzicie, sprawdzałem już tutaj te dwa punkty testowe, ten i ten. I tutaj na tym punkcie testowym znalazłem, e, sygnał T X, więc wlutujemy się, e, kablami w ten punkt i w masę. I może w ten punkt zobaczymy, czy będziemy mogli coś wysłać do tego urządzenia również. Jak widzicie, układ scalony to Sipex trzy dwa trzy dwa E E, więc no właśnie on jest odpowiedzialny za tą konwersję. To co? Nie pozostaje mi nic innego, jak przylutować się do tych punktów. Jeszcze jedna rzecz. Pamiętajcie, że jak lutujecie się do takich malutkich punktów pomiarowych, to używajcie bardzo miękkiego kabla. Cienkiego i miękkiego kabla, ponieważ możecie te punkty pomiarowe bez problemu wyrwać z płyty głównej. No dobra, jak widzicie, mamy już zasilanie podpięte, mamy przejściówkę również podpiętą do kompa, PuTTY odpalone, więc włączam zasilanie. Więc tak, mamy komunikat Verify First Stage Bootloader Fail, czyli mamy do wyboru kilka rzeczy. Albo któraś z pamięci jest walnięta, albo zasilanie pamięci jest walnięte, albo sam flash jest walnięty. Mamy trzy różne opcje. To znaczy, co ten komunikat oznacza? Oznacza to tyle, że bootloader wgrany do pamięci RAM po prostu nie jest poprawny. No dobra, sprawdźmy teraz, jak wygląda sprawa w podczerwieni. Włączam zasilanie. Ok, procek nam się grzeje. Tutaj jedna przetwornica nam się lekko grzeje, ale zobaczcie, pamięci RAM zimna. Tutaj grzeje się kontroler od dysków twardych, ale pamięci RAM są całkowicie zimne. Zobaczymy, czy mamy w ogóle zasilanie tych pamięci, bo to wygląda tak, jakby w ogóle zasilania nie dostawały. Dobra, pierwsze co zrobiłem, to zgrałem zawartość tej pamięci Serial Flash i tutaj nic nie widać, e, złego, nic co przykułoby moją uwagę. Później pomierzyłem wszystkie napięcia na tej przetwornicy i tutaj wszystko jest ok, bardzo stabilnie.
Pomierzyłem wszystkie napięcia tutaj, na tych przetwornicach i tutaj również jest stabilnie, czyli z dużą dozą prawdopodobieństwa wiemy, że pamięci są zasilane poprawnie. Więc któraś z tych pamięci musi być uszkodzona. I teraz która? Ponieważ wszystkie e, temperatury są takie same, jak widzieliśmy pod podczerwienią, a może po prostu któraś z kulek się uszkodziła, pękła. Może zróbmy na początku tak. Zrobię na początku reflow wszystkich tych kości i zobaczymy, czy to coś da. No dobra, jak widzieliście, zrobiłem reflow tych wszystkich czterech układów. Ten troszeczkę mocniej dostał, mocniej w niego trafiłem pensetą, ale mimo wszystko przez cały czas ten efekt pozostaje. Czyli będę wymieniał każdą pamięć po kolei. Zacznijmy może od tej, co dostała mocniej pensetą. Być może jest tak, że sam procesor jest uszkodzony. Też tak może być. Nawet pomimo tego, że jak widzieliście, wykonuje rozkazy, tak? Bo sczytał sobie początek z pamięci i wykonywał już rozkazy. No nic, dobra. Bierzemy się po kolei za kości. Ja niestety mam tylko dwie w zapasie, więc yy, wymienię tą i tą na samym początku, a później się zobaczy.
Ok, dla wiadomości, wymiana pierwszego scalaka nie przyniosła efektów, więc idziemy wymienić drugi. Więc tak, y, urządzenie nie wstało, przez cały czas jest taki sam błąd. Wymieniłem wszystkie cztery kości, to znaczy ta kość jest nowa, ta kość jest z wylutu, ale wiem, że jest dobra. I te dwie kości są stare, więc być może jeszcze któraś z tych jest kopnięta, ale tak naprawdę nie wydaje mi się, żeby dwie pamięci padły na raz. Więc podejrzewam, że może być uszkodzony sam procesor, sam kontroler pamięci w procesorze lub po prostu być uszkodzona kulka. Więc co teraz zrobimy? Zrobimy reflow tego procesora i zobaczymy, czy to coś da. No dobra, wygrzałem procesor, jak widzieliście. Szturchnąłem go lekko i ruszył się, także podejrzewam, że jeżeli jakieś ewentualne pęknięcia były, to już zostały zlikwidowane. Nie zostaje nic innego, jak spróbować włączyć ten sprzęt. Ciekawe, czy to ruszy. Szczerze powiem, że wątpię w to. No ale trzeba próbować. Włączam zasilanie. O proszę, mamy coś. No dobra, widać, że nasz sprzęt już się podnosi troszeczkę dalej, ale mimo wszystko wykłada się przy próbie uruchomienia samego Linuxa, bo U-Boot już startuje, ale Linux jeszcze nie. Tutaj, jak nie wiem, czy to widzicie, ale mi się to od razu skojarzyło, tak jakby dwa wątki z procesora jednocześnie wysyłały dane na U A R T, co okazało się być prawdą, ponieważ po prostu po kopiowaniu literek co drugie, co trzecie i tak dalej wyszło mi coś takiego. No ale nawet z tego komunikatu niewiele możemy wyczytać, co tu się dzieje. Ciekawe jest to tutaj, że w Synology oznajmia nam here off, ale szczerze powiem, nie mam pojęcia, co to znaczy. Ta literka D, damaged, nie mam pojęcia, nie, nie wiem, nie wiem, o co chodzi.
Zobaczcie, ciekawe jest jeszcze ten listing tutaj. Mianowicie jakaś zmienna D C to D C dwa jest zmieniana na shutdown. Zmienna D C to D C trzy jest zmieniana na shutdown. cztery, sześć tak samo na shutdown. L D O na shutdown. Cały system idzie w stan S pięć, czyli całkowitego uśpienia. Wszędzie odcinane jest zasilanie, włącznie z pamięcią RAM, czyli system jest martwy w tym momencie. No dobra, ale zaraz, zaraz. Jeżeli oprogramowanie podnosi się od razu do stanu S pięć, to może cały sprzęt czeka po prostu na wyzwolenie, czyli na przycisk power, a tego jeszcze nie sprawdzałem. Wydaje mi się, że przed odlutowaniem procesora trzeba to sprawdzić. No właśnie, a co to jest stan S pięć? S pięć to jest po prostu wyłączenie wszystkiego. Wyłączenie wszystkiego i tylko oczekiwanie na impuls, jeżeli chodzi o wyłączenie całego sprzętu. No dobra, to jestem znowu na głównej kamerze. Jak widzicie, podpiąłem główny panel. Co prawda nie mam wielkich nadziei, że to ruszy, no ale po prostu to trzeba sprawdzić. Dobra, włączam zasilanie. Jak widzicie, cały system rusza i dochodzi do dokładnie tego samego momentu. W tym momencie pobór prądu to pięćdziesiąt miliamperów z dwunastu woltów. Dobra, to co? Dłuższy przycisk to power. Myślicie, że to zatrybi? Że usterka będzie aż tak prozaiczna, czyli pęknięta kulka pod procesorem? No dobra, sprawdzamy. Też zamykam oczy, oby to się udało. Coś się stało. Dobra, system nam startuje. Zobaczcie, leci dalej. Nie wierzę w to, co widzę. Starting kernel. Patrzcie, uruchamia się Linux. Czyżby to Synology ożyło tak, jak żyć powinno? Zaraz zobaczymy, czy piknie. Piknęło. To Synology wstało. Zobaczcie, prosi o login. Tutaj widzicie, jest zielona dioda. Y, oczywiście żadne z dysków nie jest podłączone. Dobra, to wiecie co? Y, wyczyszczę to wszystko i zobaczę, jak to będzie się zachowywać już po włożeniu w obudowę.
Zobaczcie, te ściery z mikrofibry całkiem nieźle zbierają. Mało co widać, że tutaj w ogóle było coś lutowane. Fajnie, naprawdę fajnie to wygląda. No dobra, jak widzicie, poskładałem już całe urządzenie. W tym momencie jest wszystko wpięte, oprócz tylko tego wentylatora, który tutaj widzicie. Jestem teraz ciekaw, czy urządzenie w ogóle wystartuje bez wciskania przycisku, ponieważ jak widzieliście wcześniej, już urządzenie wystartowało, więc powinno sobie zapisać w pamięci flash tutaj, że urządzenie ma się już podnieść do trybu takiego S zero. Dobra, włączam zasilanie. Zobaczcie, podnosi się, czyli tak, czyli faktycznie w kostce flash jest zapisana informacja, że Synology ma się podnieść do trybu S zero. No dobra, zobaczymy, co będzie dalej. A jak piknie, to podłączę tutaj skrętkę i zobaczymy, czy będzie w ogóle widoczne w sieci. O proszę, już coś mamy. Okej, sprawdźmy teraz, czy Synology w ogóle będzie odpowiadać na, na zapytania z H T T P. Z tego co widzę, to dostał adres ten sprzęt jeden kropka sześć u mnie. Mamy ładowanie. No i co? I nic więcej oprócz tego nie widzę. W tym momencie dioda status miga. Dioda LAN jest przez cały czas zaświecona i dioda power jest zaświecona. Wiecie co? Może Synology nie lubi bardzo, jak jeden wentylator jest odłączony? Zaraz zobaczymy. A no nie, jednak zobaczcie. Synology wystartowało, po prostu trwało to dłużej niż normalnie. I Synology, z tego co widzę, ten model akurat na tym firmware'ze bardzo nie lubi, jak nie ma dysków twardych w środku. I dlatego ten boot trwał, nie wiem, w tym momencie chyba ze dwie minuty. Podłączę dysk twardy i zobaczymy, co się stanie. Dobra, jak widzicie, dysk twardy już siedzi tutaj. Zobaczymy, czy po kliknięciu... O, widzicie? Wszystko jest ok. No i Synology chce, żebyśmy zainstalowali oprogramowanie na tym dysku twardym. No i dobra, jak widzicie, już usunąłem ten kabel, podłączyłem wszystko. Muszę jeszcze tylko uzupełnić brakujące śruby. Sprawdziłem wszystkie kieszenie i na wszystkich kieszeniach wszystkie dyski są wykrywane, więc tutaj jest wszystko w porządku. Więc konkluzja. Tylko i wyłącznie procesor wymagał reflow.
Pamięć była sprawna. No cóż, nie zawsze się tak udaje, tak? Nie zawsze się udaje po prostu przewidzieć, co jest usterką. Przeważnie psują się pamięci, a nie na przykład kulki pod procesorem. Chociaż zauważyłem jedną rzecz. Zobaczcie. Wszystko to, cała ta płyta główna jest na jednym laminacie, włącznie z portami SATA. Więc tutaj ktoś po prostu szarpiąc za te dyski, albo po prostu żonglując tymi dyskami, tutaj jedynką i dwójką, mógł naprawdę pokruszyć te kulki. I nawet nie tylko z samego procesora, ale również z pamięci. Więc najprawdopodobniej to było przyczyną usterki. No dobra, sprzęt uważam za naprawiony. Dzięki, że obejrzeliście materiał. Jak zawsze zachęcam do konstruktywnej krytyki w komentarzach i na razie.